O Boże. Boże. Musimy się ratować. Trzeba uporządkować doznania. Poza tym, czy ja jestem w stanie wziąć kąpiel? Czy jestem w stanie się ubrać? Czy ja jestem w stanie tu posprzątać? Czy jestem w stanie się spakować, gdziekolwiek pojechać? Otóż odpowiedź na te wszystkie pytania brzmi: nie. Kurwa! Nie! Boże! Boże, dlaczego ja to zawsze słyszę?